Jakub Schenk, Trefl Sopot. Mogą być trudne pytania?
Najlepsze.
Trudne, użyłem tego słowa, ponieważ chciałem zapytać o tak zwany trudny charakter, o jaki jesteś posądzany. Czy często do ciebie takie opinie docierają, że no, ten trudny charakter u ciebie jest jakąś przeszkodą i czy musisz udowadniać?
Nie muszę udowadniać. Czy jest trudny, to jest... Ostatnio nawet z trenerem Tabakiem mieliśmy rozmowę na ten temat. I trener Tabak jasno powiedział, z czego wynika ten trudny charakter. Z tego, że jestem szczery i niczego nie ukrywam. I jeśli ktoś to odbiera jako trudny charakter, to już jest jego, moim zdaniem, problem. Aczkolwiek w sporcie i w koszykówce z łatwym charakterem i z takim pobłażliwym i z takim miłym często nie dochodzi się do najwyższych celów, które sobie tam zakłada się.
A było tak, że w trakcie twojej kariery wielu trenerów, szczególnie trenerów, wątpiło i teraz jakby mając za sobą takie sukcesy jak przez ostatnie, powiedzmy, miesiące, masz pewną satysfakcję, że wiele osób no, nie wierzyło w ciebie?
Nie mam satysfakcji i staram się zdecydowanie nie myśleć o tym i nie patrzeć wstecz w takim negatywnym wydźwięku, bo to jest trochę negatywny jednak wydźwięk i zajmowanie się takimi rzeczami w niczym nie pomaga. Mam co robić, mam dla kogo to robić i wiem, dokładnie wiem, w którym kierunku zmierzam i w którym kierunku chcę dalej iść i się rozwijać jako osoba i jako gracz.
Jeżeli się zostaje najlepszym zawodnikiem w polskiej lidze w finale, zdobywa mistrzostwo, dochodzi się na ten szczyt, to jak znaleźć motywację, żeby iść dalej? No bo to jest taki na polskich parkietach, no to wiele więcej osiągnąć się nie da. Wiadomo, że można to powtarzać, ale
Mhm. Szczerze, wydaje mi się, że to jest kwestia charakteru i tego, w cudzysłowie, może też trudnego charakteru, że dla mnie naturalne jest to, że chcę wygrywać i jestem zmotywowany do każdego <laughs> treningu i do każdego meczu. To wychodzi po prostu całkowicie naturalnie. Ja nie mam problemów z dodatkową motywacją, nie mam problemów z tym, że że mi się nie chce, że czuję jakiś przesyt, że myślę, wybiegam gdzieś w przyszłość tym, co będę robił, czy czym się będę zajmował. Na ten moment nie mam z tym problemów i to jest całkowicie naturalne, że ta motywacja jest i ja mam bardzo dużą chęć wygrywania meczów, zdobywania kolejnych tytułów, kolejnych medali. Cały czas mam głód rozwijania się jako gracz, bo jak nawet pokazuje ten sezon, czy pokazał ten sezon w Europie, jeszcze mamy dużo, dużo do zrobienia i do nadrobienia i do osiągnięcia.
Zgadza się. A chciałem zapytać, czy choroba, z którą miałeś problem i którą przeszedłeś, czy mocno cię zmieniła jako, może nawet nie sportowca, ale jako człowieka w tym podejściu, w tym charakterze, w podejściu do spraw nie tylko sportowych, ale tego, o czym mówiłeś przed chwilą.
Na pewno zobaczyłem, na pewno jestem w stanie teraz spojrzeć na całokształt życia i kariery w zupełnie innych priorytetach i zupełnie inaczej, co mi osobiście bardzo pomogło dać wartość, uporządkować tą wartość wielu, wielu aspektów życiowych czy kariery, więc to na pewno bardzo pomogło, mimo że to wszystko nie było łatwe, aczkolwiek na dłuższą metę było to bardzo, bardzo pomocne i coś, co na pewno bardzo mnie ukształtowało jako człowieka i jako zawodnika, i jako ojca, <laughs> i we wszystkich aspektach tak naprawdę życiowych, więc pozwoliło to na pewno spojrzeć szerzej na to wszystko i to naprawdę w dużym stopniu pomogło.
Wspomniałeś o europejskich pucharach w tym sezonie. Bilans był, jaki wiemy, wygraliście jedno spotkanie. Czy to była bardzo bolesna lekcja dla was? Czy, no bo wiadomo, że nie mogli, realistycznie mogliście się spodziewać, że będzie bardzo, bardzo trudno, że może no, że miejsce w czołówce to nie dla was, ale dostaliście no, mocny, zimny prysznic, tak to nazwijmy, więc czy to było bolesne, czy to potraktujecie jako...
Mhm. Na pewno bolesne były te porażki, te z tygodnia na tydzień rosnąca taka frustracja, że tych meczów nie udaje nam się zamykać. Patrząc tak z boku całkowicie na suche fakty i na wynik, na pewno jest to bolesne nie tylko dla nas, ale myślę dla polskiej koszykówki i dla takiego społeczeństwa, które wokół tej koszykówki jest. Myślę, że to na pewno jest bolesne. Aczkolwiek patrząc głębiej i z perspektywy mojej jako zawodnika, który uczestniczył w tym wszystkim, już takie to bolesne nie jest, bo sprawdziliśmy się Zobaczyliśmy, że drugie rozgrywki w Europie, znowu, patrząc na suche fakty, okej, jesteśmy bardzo daleko, ale patrząc na styl, na przebiegi tych meczów, na poziom, na konkurencję, jaką dawaliśmy tym zespołom wyżej notowanym, wydaje mi się, że aż takiej różnicy, jak pokazują wyniki, nie ma. I czytałem też swego czasu wywiad z prezesem Trefla i z dyrektorem Trefla. To również jako organizacyjnie im bardzo pomogło. I też oni zdają sobie sprawę, jakie mogli inne ruchy poczynić, jeśli chodzi o obcokrajowców, więc myślę, że z pewnymi korektami, dostając kolejną szansę w Eurocupie, jesteśmy jako drużyna, jako organizacja zrobić kolejny krok do przodu, bo naprawdę w większości meczów byliśmy tam i walczyliśmy o zwycięstwo i to naprawdę niewielkie detale przesądziły o tym, że nie potrafiliśmy tych meczów po prostu przepchnąć na naszą korzyść.
Zanim będzie kolejna szansa ewentualna, no to to jest walka o obronę mistrzostwa. Wiadomo, że trudniej, jak to się mówi, pozostać na szczycie niż na niego wejść. Jakbyś mógł porównać obecny Trefl, teraz już po tych zmianach w tym sezonie, z tym, który zdobył mistrzostwo. W czym jesteście lepsi, w czym jesteście gorsi, co wam daje nadzieję, że teraz się uda to powtórzyć?
Na pewno jesteśmy podobni, jeśli chodzi o nasze możliwości defensywne i wydaje mi się, że też w tym momencie jeszcze ciężko jest ocenić, porównać te dwa zespoły, bo jesteśmy tym zespołem, którym jesteśmy w tym momencie stosunkowo krótko po tych wszystkich zmianach, które u nas zaszły, więc na pewno jeszcze potrzebujemy czasu i my jako zawodnicy i trener wiemy, gdzie jeszcze mamy największe rezerwy w defensywie, bo mamy tych rezerw jeszcze dużo i tutaj jest naprawdę duże pole do poprawy. I tak jak mówię, w tym momencie, na ten moment jest naprawdę ciężko. Wiemy, że jesteśmy zespołem, który może zdobywać dużo punktów, ale wiemy też, że chcemy być zespołem, który będzie wygrywał mecze defensywą. Trochę te akcenty w stosunku do zeszłego roku są przeniesione moim zdaniem jednak troszkę bardziej na obwód. I tutaj mamy naprawdę, naprawdę bardzo dużo talentu, żeby zdobywać dużo punktów, bo graczy obwodowych mamy o każdym profilu, mamy dobrych strzelców, mamy kreatorów, mamy Nika, który dochodzi do coraz lepszej formy, który jest klasowym graczem, także Wiemy, jakim zespołem w tym momencie jesteśmy, ale też zdajemy sobie sprawę, gdzie chcemy być i jak chcemy te mecze wygrywać, bo wiemy, że w serii playoffowej większość z nas wie, czym się charakteryzują serie playoffowe i że to jednak defensywa i te redukcja tych błędów do minimum daje tak naprawdę sukces w tych seriach playoffowych. I tak naprawdę to tyle. Też bardzo chcemy jako cały zespół i ci gracze z zeszłego roku i trenerzy zapomnieć jak najszybciej się da o tym wszystkim, co było w zeszłym roku, no bo nie możemy cały czas żyć tym zeszłym rokiem i tym sukcesem, bo w tym momencie mimo wszystko, mimo tego, że zachowaliśmy dużo graczy, to ten zespół jest inny. Chcemy grać podobnie, ale ten zespół jest inny. Także ja też, mimo że odpowiadam na to pytanie, chciałbym mimo wszystko jak najszybciej to zakończyć, bo <laughs>
Dobrze. Można było nie odpowiadać. <laughs> To jeszcze na koniec jedno krótkie pytanie. Kontrakt jest ważny do 2027 z Treflem. Byłeś już za granicą raz, była to niższa liga. Czy jeszcze kusi, żeby wyjechać do jakiejś ligi mocniejszej, spróbować gdzieś szans? Czy już osiąść w Polsce i tutaj się spełniać?
zawsze mnie to kusi, zawsze teraz szczególnie po
Po tych pucharach.
rozgrywkach eurocupowych kusi jeszcze bardziej, żeby spróbować. Ale jak fakty pokazują <laughs> i podpisany kontrakt pokazuje i moja życiowa sytuacja, że dobrze też jest znaleźć swoje miejsce w końcu na ziemi i zagrzeć troszkę spokoju w jednym miejscu. Aczkolwiek myślę, że w ambicji w głowie każdego sportowca, każdego polskiego koszykarza powinno być to, żeby mieć chociaż chęć i głód wyjazdu za granicę i starać się mimo wszystko robić wszystko, żeby nawet nie decydując się, żeby może zagraniczne kluby się chociaż odezwały i mieć chociaż małą satysfakcję, nawet jak się nie będzie chciało skorzystać, żeby taką świadomość w swojej głowie mieć.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.